Musi być na bezczynny. Nieprawda. Lepiej, żeby został na normalnym albo powyżej normalnego. Wtedy akurat, jeżeli chodzi o OBS-a, no to będzie jakby bardziej pobierał nasze podzespoły, będzie bardziej obciążony nasz komputer i oczywiście będzie bardziej skupiony na programie niż na przykład jakiejś gierce. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o ustawienia OBS-a, no to tyle. Ja nie będę sobie zmieniał ich, zostawię tak jak jest. Jeżeli materiał Wam się oczywiście spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrybujcie kanał po więcej. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Napiszcie komentarz, z czego byście chcieli zobaczyć kolejny materiał, a ja na pewno postaram się to zrealizować. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, siema.
Baby, let me see it. I just wanna eat it. I know the things that you like.